Dorastałam w Apusenach, mała wioska zapomniana przez świat, gdzie zwierząt było więcej niż ludzi. Po śmierci rodziców zostałam sama w drewnianym domu, w którym spędziłam dzieciństwo, tylko z kilkoma kurami, dwiema kotkami i Marią, moją kozą. Maria nie była zwyczajną kozą. Miała białą sierść z szarymi plamkami i duże, mądre oczy, które zdawały się zaglądać prosto w duszę. Dostałam ją od naszego sąsiada, dziadka Iona, tuż przed jego śmiercią. Ona jest bystra, zobaczy, powiedział. Wtedy mu nie wierzyłam. Moje życie było proste. Wstawałam wcześnie, doiłam kozę, robiłam ser, kosiłam trawę, schodziłam do wioski na dole, by sprzedać, co się dało. Nie miałam telewizora, nie miałam internetu, miałam ciszę i Marię. Zawsze chodziła za mną po podwórku, po sadzie, nawet kiedy szłam na grzyby w góry, zabierałam ją ze sobą. Pewnego jesiennego dnia poczułam potrzebę, by pójść wyżej niż zwykle. To był jeden z tych dni, kiedy człowiek czuje się pusty w środku i potrzebuje świeżego powietrza, by pozbierać myśli. Wyruszyłam o świcie z plecakiem na plecach, termosie z herbatą, dwoma kanapkami i oczywiście Marią. Za każdym razem, gdy próbowałam zostawić ją w domu, robiła awanturę. Drapała kopytami w bramę, aż się poddawałam. W południe dotarłam na skalisty płaskowyż, którego wcześniej nie widziałam. Było cicho. Wiatr delikatnie poruszał liście, które tańczyły w powietrzu. Zdjęłam plecak i podeszłam do krawędzi urwiska, by spojrzeć w dolinę. Było przepięknie, pomyślałam, tu mogłabym siedzieć godzinami. Nie zauważyłam wtedy, że ziemia pod moimi stopami była wilgotna, ale Maria, ona coś wyczuła. Podeszła po cichu, zbliżyła się do mnie od tyłu i złapała zębami mój szalik. Delikatnie, ale stanowczo. Zaśmiałam się. Co robisz, dziewczyno? Chcesz się bawić? Ale ona nie żartowała. Maria nie przestawała. Z zębami zaciśniętymi na moim wełnianym szaliku ciągnęła coraz mocniej. Odwróciłam się do niej i uniosłam brwi, trochę zirytowana. Och, daj mi spokój, chcę tu chwilę posiedzieć. W następnej chwili wszystko wydarzyło się bardzo szybko. Poczułam, jak but ślizga mi się po ziemi. Ziemia się osunęła, jakby cienki, kruchy język gleby odrywał się od ciała góry. Jeden głaz spadł, potem drugi. To było jak ciche rozwarcie paszczy pod moimi stopami. Zadrżałam i zrobiłam krok w tył, ale prawa stopa się poślizgnęła. Poczułam, jak coś mnie ciągnie w dół. Ręce zaczęły machać w powietrzu, szukając czegoś, czego mogłabym się złapać. Krzyknęłam krótko, instynktownie i w tej samej chwili Maria szarpnęła. Mocno. Szalik owinął mi się wokół szyi Ale nie zacisnął się. Po prostu pociągnął mnie gwałtownie w tył. Upadłam na plecy, na ziemię, ale już z dala od krawędzi. Oddychałam ciężko, trzęsłam się. Nie mogłam mówić. Maria stała obok mnie, patrząc mi prosto w oczy. Też oddychała ciężko. Patrzyłyśmy na siebie przez dłuższą chwilę, bez słowa. Tylko wiatr poruszał martwe liście. Siedziałyśmy tak długo, z dłońmi na ziemi, z szyją chłodną od wilgotnego szalika, z Marią obok mnie. Nawet nie chciałam się ruszać. Bałam się, że góra znowu się otworzy. Wtedy poczułam pierwszą łzę na policzku. To nie był tylko strach, to była świadomość. Byłam o krok od śmierci, a jedynym powodem, dla którego nie runęłam w przepaść, była koza. Maria usiadła obok mnie. Położyła się na ziemi i położyła swoją dużą, ciepłą głowę na moim kolanie. I wtedy naprawdę się rozpłakałam. Już nie byłam tą samą kobietą, która wspinała się po zboczu rano. Byłam duszą uratowaną przez inną duszę. I to złamało moją dumę. Kiedy w końcu się podniosłam, ziemia przy krawędzi wciąż była tam, krucha, gotowa się osunąć. Zrobiłam kilka kroków w tył i spojrzałam w dół. To była stroma przepaść ponad dwadzieścia metrów. Nie miałabym żadnych szans, nawet zadrapania by po mnie nie zostało. Spojrzałam na Marię. Delikatnie dotknęłam jej pyska i wyszeptałam: wiedziałaś, skąd wiedziałaś? Poruszyła lekko głową, jakby zrozumiała. I może naprawdę zrozumiała. Kiedy tego wieczoru wróciłam do domu, miałam błoto, podrapane ręce i duszę w roz. Maria szła za mną bez pośpiechu, spokojnym krokiem, jakby nic się nie wydarzyło, a ja, ja czułam, że nie jestem już tą samą osobą, która rano weszła na górę. Rozpaliłam ogień w piecu i usiadłam na małym krześle w kuchni z dłońmi na kolanach, patrząc w pustkę. Mój dom, mały, stary, ale ciepły, nagle był pełen pytań. A co gdyby Marii tam nie było? Gdybym zrobiła jeszcze jeden krok? Gdybym zignorowała to dziwne uczucie, ten moment zawahania? I najważniejsze, skąd ona wiedziała, że coś jest nie tak? Nie spałam całą noc. Zimna herbata stała na stole. Drewno strzelało w piecu, a Maria wzdychała przez sen w stodole. Znałam jej oddech, jej kroki, ale tej nocy usłyszałam coś więcej. Cichą mądrość, obecność, która nie była już tylko zwierzęciem, lecz świadkiem. Zastanawiałam się, czy Bóg wysyła aniołów w futrze kozy. W następnych dniach zapanowała we mnie nowa cisza.
Już się nie spieszyłam, nie biegałam, chodziłam powoli. Patrzyłam uważnie na liść, chmury, źdźbła trawy. Zaczęłam częściej mówić do Marii. Nie tylko chodź, stój, dokąd idziesz, ale prawdziwe słowa. Mówiłam jej, co czuję, o czym marzę, co mnie boli. Może to brzmi dziwnie, ale ona mnie słuchała, bez mrugnięcia okiem. I zrozumiałam, jak bardzo byłam samotna przez te wszystkie lata. Nie fizycznie. Miałam zwierzęta, sąsiadów kilkadziesiąt metrów dalej, cały świat tam na dole, w dolinie. Ale w środku mnie było zamknięte pomieszczenie i nikt tam nie wszedł, odkąd odeszli moi rodzice. Nawet ja. Aż pewnego dnia koza otworzyła te drzwi. Pewnego dnia przyszła do mnie sąsiadka z dolnej wioski, Anica. Przyniosła świeże mleko. Kiedy weszła na podwórko, Maria podeszła do niej z ciekawością, a Anica powiedziała: wiesz, że ona ma coś w oczach, jakby skanowała człowieka. Nigdy nie widziałam takiego zwierzęcia. Uśmiechnęłam się, wiedziałam, ale zapytałam: myślisz, że zwierzęta wyczuwają to, czego my już nie potrafimy? Spojrzała na mnie przez chwilę i powiedziała coś, czego nigdy nie zapomnę. Myślę, że ludzie zapomnieli, jak czuć. Zwierzęta nie zapomniały. Wieczorem usiadłam obok stodoły. Maria spokojnie przeżuwała. Niebo było czyste, pełne gwiazd. Pogłaskałam ją po karku i powiedziałam: myślę, że wtedy uratowałaś nie tylko moje ciało. Uratowałaś część mnie, która już dawno umarła. I nawet o tym nie wiedziałam. Maria odwróciła się i polizała moją dłoń. Prosty gest, ale miał w sobie więcej sensu niż tysiąc słów. W tamtej chwili obiecałam sobie, że nie będę już żyć na pół gwizdka, że nie będę ignorować tego, co żywe, że nie będę udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest, bo życie nie zawsze daje nam drugą szansę, ale ja ją dostałam od najbardziej nieoczekiwanej istoty. Maria nie była tylko kozą, była sercem natury wysłanym w jesienny dzień, by przypomnieć, kim jestem. Minęły miesiące od tamtego dnia w górach, ale wciąż to czuję. Nie tylko strach, lecz przebudzenie. Jakby ktoś zapukał do drzwi mojego serca i powiedział: otwórz, jeszcze żyjesz. Pewnego poranka, po wiosennym deszczu, poszłam do źródła za ogrodem. Maria zawsze szła ze mną. Zanurzała pysk w wodzie, smakowała, potem podnosiła wzrok ku lasowi. Miała cierpliwość, której jej zazdrościłam. Usiadłam na kamieniu, bosymi stopami w mokrej trawie i pomyślałam, Jak bardzo wszystko się zmieniło. Nie wieś, nie dom, ja. Wcześniej życie było tylko listą obowiązków. Dojenie, sprzątanie, gotowanie, spanie. Teraz było pełne znaków, zapachów, szczegółów. Jakby wcześniej żyłam z zamkniętymi oczami. Zaczęłam znów pisać w pamiętniku mamy, który znalazłam lata temu, a potem porzuciłam. Ale teraz nie pisałam już o trudnych dniach. Pisałam o Marii, o tym, jak patrzyła na mnie rano, o tym, jak nauczyła mnie, że cisza to nie pustka, tylko język. Pewnego razu przyszedł do mnie chłopiec z sąsiedniej wsi, syn nauczyciela, żeby zobaczyć kozę, która uratowała ciocię Joannę. Ktoś mu opowiedział tę historię. Przyszedł z wielkimi oczami i zeszytem. Mogę ją narysować? Zapytał. Uśmiechnęłam się. Oczywiście. To teraz nasza gwiazda, prawda? Chłopiec usiadł na ławce, a Maria podeszła do niego z typową ciekawością. Stała spokojnie, gdy szkicował jej rogi, sierść, oczy. Gdy skończył, pokazał mi rysunek. Na dole napisał: niektóre kozy dają więcej niż mleko, dają duszę. Lata mijały. Maria się postarzała. Jej sierść posiwiała, kroki stały się cięższe, ale oczy wciąż te same. Nie chodziłyśmy już po wzgórzach. Spacerowałyśmy tylko po podwórku. Przynosiłam jej najlepsze źdźbła trawy, najsłodsze gałązki wierzb i każdego dnia dziękowałam jej w myślach. Pewnego spokojnego letniego wieczoru Maria położyła się na sianie w stodole i już się nie podniosła. Wiedziałam, to nie był ból, to był koniec. Siedziałam przy niej godzinami. Głaskałam ją po głowie i mówiłam wszystko, czego wcześniej nie odważyłam się powiedzieć na głos. Dziękuję. Nie tylko za tamten dzień, za wszystko, kim byłaś. Ty nauczyłaś mnie, jak żyć. Nauczyłaś mnie czuć. Pokazałaś, że nie trzeba być człowiekiem, by mieć ogromne serce. Płakałam, ale nie z rozpaczy, z wdzięczności. Dziś na moim podwórku stoi prosty, okrągły kamień, na którym własnoręcznie napisałam Maria, ta, która odciągnęła mnie od przepaści i przywróciła mnie do siebie samej. A jeśli kiedyś ktoś przejdzie tamtędy i zapyta, kim była Maria, powiem, że była kozą, ale tak naprawdę była czymś więcej, bo czasem cud nie przychodzi w niebiańskim świetle, przychodzi na czterech nogach z zakręconymi rogami i sercem, które bije dokładnie wtedy, gdy twoje miało już przestać.